Tutaj mamy, witam, tutaj mamy pacjenta Mazda 323 F. Nie wiem, to jest BJ, ona się nazywa, czy jakoś. Muzyczka gra, słoneczko na dworze. Pacjent O. To jest auto znajomego. Tutaj proszę rant. Reparaturka była obserwowana 3 lata temu, co i tak uważam za bardzo dobry wynik, bardzo dobry stan w tym momencie tego samochodu. No i nasze, no tutaj nie wiem, czy będzie widać. O. To jest właśnie naprawa wcześniejsza. I teraz powiem szczerze, się zastanawiam, jak to zrobić. Najlepszym rozwiązaniem. Rozmawiałem tutaj z kolegą. On powiedział, żeby to tylko... Czy złapię? W każdym razie nie jest za ciekawie. On to powiedział, o, żeby to wziąć, tylko oszlifować. Natomiast ja nie jestem do końca przekonany. Nie wiem po prostu, czy to... Oczyszczę najpierw z grubsza i zobaczymy, co jest pod spodem. Tutaj jak widać, nie wiem, czy to widać, o właśnie rant. Sam rant tutaj już wewnątrz jest korozja. Tu z tym będzie ciężko cokolwiek zrobić. Bo nawet jeżeli to zamkniemy, to po prostu to zamkniemy i to za jakiś czas wyjdzie. Natomiast znajomy chce to auto sprzedać. Nie wiem, wstępnie, a tutaj już widać kawałek blachy. Odstaje i przypuszczam tutaj cały rant będzie tak wyglądał. Z jakimś na bazie bitumicznego środka zasklepione. No zobaczymy. Auto ogólnie fajnie pomalowane. Jeden mankament tutaj znalazłem. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać. Chyba nie będzie. Ten kolor jest taki. Są pierścionki szlifierki środowej. No ale tyle to. Trudno. Zobaczymy, co będzie się działo po oszlifowaniu. Teraz musimy zdjąć zderzak, żeby tutaj dojść. Było trochę przemyśleń, trochę dubania. Tutaj nie ma tragedii, ale mimo wszystko zderzak trzeba zdjąć. Mam jedną śrubeczkę, plastikowa osłonka, którą też zaraz. I dyszki chyba, tutaj będzie dwunastka, nie wiem, albo dyszka. I jak to zdejmiemy, To jeszcze z tego co pamiętam w Maździe. Tutaj, o widzicie, jest śruba, nie wiem czy widać, ale jest tam. Tu jest śruba, ona trzyma, odkręca zderzak tutaj od tej belki. No i to musimy zrobić. Usunąć zderzak, usunąć lampę, żeby tu mieć ładne dojście ze wszystkich stron. No. No i tak by to wyglądało. To trzeba jakimś dociskaczem trochę zdjąć. Okej. Lampę, żeby zdjąć Mazdę 323F. Mam takiego klipsa, otwiera się. Jest jedna śrubeczka. Tutaj jest druga śrubeczka i tam jest trzecia śrubeczka. I lampa powinna wyjść. Odpięcie przewodów. Ok, zobaczymy. Zderzak pewnie zdejmiemy cały. To są śrubki. I usuniemy go całego. Będziemy dalej pracować. Sprzęt, który będziemy używali do czyszczenia. Wiertarka, a kluczyk do wiertarki. Tutaj kilku rodzajów szczotek. To są dwie takie same, tylko jedna jest troszkę bardziej zużyta, troszkę mniej. Taka tarcza listkowa. No i tutaj na wiertarce jest, nie wiem, papierowo coś tam. Zobaczymy. Różne trzeba. Są takie zestawy, nawet one tam kosztują 10-12 zł. I ta już jest tu widać przymęczona, ale ona jak się mocniej dociśnie, to wtedy krótszy drut, więc mocniej wydziera tę rdzę. Także to takie na finish. Na początek myślę, że użyjemy tej tarczy. Na koniec papierek ścierny, żeby to nadać przyczepności.